Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa ponownie na kolejnym wydaniu na kanale Regionalnej Telewizji Podlasie w programie Wieczór z Regionalną Telewizją Podlasie. Zapraszam wszystkich widzów jak zwykle do czatu na żywo na YouTube, ewentualnie również Skype. Także wszystkich słuchaczy, widzów zapraszamy. Myślę, że w dzisiejszym dniu poruszymy parę kwestii. Oczywiście jeszcze raz przypomnę, że kanał jest dedykowany dla części Podlasia, dla powiatów siedleckiego, łosickiego, bialskiego, radzyńskiego, parczewskiego i łukowskiego. Także wszystkich słuchaczy, widzów zapraszamy z okolic tych powiatów. No też również, jeżeli ktoś ma ochotę zabrać głos w sprawach lokalnych, regionalnych, także ogólnie jak się sprawy mają w naszym społeczeństwie lokalnym, regionalnym. Także jeszcze raz nadmienię, że kanał jest prowadzony społecznie, jednoosobowo, bez żadnych dotacji, reklam, sponsoringu, póki co na razie. Także jeszcze raz zwrócę uwagę, na ka- z każdym wydaniem staram się Państwu przypomnieć, że tak się bezpośrednio nie zwracam do Państwa jak w tym momencie, ale to jest uzależnione od tego, tak jak wspomniałem, że kanał jest prowadzony jednoosobowo, także muszę tutaj nadzorować cały czas transmisję. Także jeszcze raz no, muszę, można powiedzieć, przeprosić Państwa, że tak bezpośrednio w tym momencie się nie zwracam. I jeszcze tak gwoli przypomnienia, ja się nazywam Roman Warpechowski i mam zaszczyt właśnie prowadzić ten program i kanał Wieczór z Regionalną Telewizją Podlasie. Także zapraszam, jeszcze raz przypominam, do czatu na żywo, ewentualnie Skype. Także, także proszę o, o jakiś kontakt, jeżeli ktoś ma ochotę zabrać głos w sprawach lokalnych, regionalnych. Także przypominam, że kanał jest równorzędnie nadawany oprócz YouTube to w trzech miejscowościach, w telewizji kablowej, w Radzyniu, w Międzyrzecu i Łukowie. Także też zapraszamy do telewizji kablowej, lokalnej, regionalnej tutaj w tych miastach w, w, do operatora. Także, także zapraszam. Można oczywiście też korzystać z YouTube. Nie sprawdzałem, ale zaraz momencik jeszcze raz sprawdzę, drodzy Państwo. Także, także no ale <laughs> widzę kolejny poniedziałek, coś się dzieje, jakieś takie dziwne są ruchy. Jest to internet bezprzewodowy, to także może coś się dziać. Nie wiem, bo to w tamtym wydaniu też coś się działo. Także zobaczymy, będziemy jeszcze się starali reagować. Czekamy oczywiście na internet światłowodowy, symetryczny, podkreślam, symetryczny. Na razie, na razie póki co Operator, który dostawca, no nie jest w stanie zrealizować tego łącza. Czekamy cierpliwie, może w tym roku się uda. Jakieś tam są może nowe środki unijne. Także zobaczymy. Dobrze, drodzy Państwo, ja może w tym momencie zobaczę, co, co jest w... A, jeszcze proszę też o komentarz, bo jak Państwo widzą, ta reakcja od strony Państwa byłaby bardzo pomocna w prowadzeniu programu i kanału. A mianowicie, no jeżeli byśmy jakieś zahaczyli tematy, jakieś kwestie odnośnie, tak jak wspomniałem, życia społecznego, politycznego, mówię tylko oczywiście regiony, nie mówię o ogólnopolskich tematach, bo to jest jakby inny, inny kanał, inny temat. Starał się tu będę poruszać tylko i wyłącznie sprawy lokalne, regionalne na tym kanale. Także jeszcze raz przypominam, że dotyczy to powiatów siedleckiego, łosickiego, bialskiego, parczewskiego, radzyńskiego i łukowskiego. Także zapraszam wszystkich słuchaczy, widzów z, te, z tego regionu do komentarzy na YouTube. I oczywiście też chcę, żeby nie zapomnieć, prosić Państwa ewentualnie jakiś taki kontakt, jeżeli ktoś chciałby brać udział w prowadzeniu takiego programu, nie? I zamieszkuje gdzieś te powiaty. Ogólnie mówię powiaty, bo to może być, nie wiem, jakaś gmina i wioska, kto ma jakąś tam potrzebę wypowiedzenia się i zabrania głosu w jakiejś konkretnej sprawie. Tutaj nie ma jakby limitu co do kwestii, kto, czy limitu, czy może rodzaju od miejscowości zależenie, to nie ma znaczenia. Po prostu jeżeli mam jakiś temat ciekawy, a jeszcze może jakby chciał zostać jakimś korespondentem z danego regionu, to jeszcze, to jeszcze by bardzo było o, po prostu przyjemnie i jakaś debata, dyskusja by mogła się toczyć po prostu na zasadzie wymiany poglądów, zdań i opinii. Także, także to tak proszę Państwa po prostu o kontakt, jest na naszej stronie kontakt. Ja zaraz może jeszcze tutaj na baletce nam się tu wyświetli, zaraz jeszcze tu przytoczę może stronę naszą internetową. Tam jest po prostu no, pokazane, znaczy pokazany jest kontakt i można sobie wejść, także, także i jest kontakt telefoniczny oczywiście, proszę, bo to jest telefon stacjonarny. To co pamiętam jest podany i nie zawsze jestem przy stacjonarnym telefonie obecny, także proszę ponawiać No coraz próbować, nie, kontaktować się, nie? Mail też jest, no można powiedzieć, taki pomocny, ale nie z, w dobie po prostu tego spamu i tak dalej nie jestem w stanie wszystkich tych maili i sprawdzać jeszcze tym bardziej codziennie, także proszę się nie, nie, nie zrażać. I najlepiej kontakt telefoniczny preferuję, także, także, także to, to tak na marginesie. Dobrze, ja tu jeszcze, ja tu jeszcze mhm, wkleję ten adres do, do, na stronę tutaj kanału. Także nie wiem, czy się wyświetliło na beleczce. Jest dobrze, wyświetliło się. Także właśnie pod ten adres proszę się kontaktować i, i tam na stronie jest ogólny opis i tak dalej, jest podany adres i kontakt telefoniczny także, czy mailowy. Także można się kontaktować. Dobrze, drodzy Państwo, ja pozwolę sobie tutaj wejść teraz do tej strony. Dobrze, to tak. No właśnie, to jest trochę uciążliwe, jak sam człowiek musi obsługiwać. Mhm. To trochę tak jest nie do końca fajnie. No ale nic, musimy sobie radzić, także ważnym, istotnym elementem nie skupiam się na sprawach takich tutaj technicznych, bo to nie ma znaczenia. Wolałbym się skupiać na sprawach merytorycznych, tak żeby Państwu tutaj no po prostu jakby mieć możliwość zaprezentowania pewnych rzeczy. Mówię skromnie, bo oczywiście nie jestem w stanie tego, tego wszystkiego tutaj sam ogarnąć. Jest zbyt dużo elementów, żeby tak można było to wszystko po prostu, no dobrze. Ja może dzisiaj się tutaj postaram następną. Mhm. Ja tu biorę ze strony oczywiście, drodzy Państwo. Następnie była gmina Przesmyki, a teraz będzie gmina Siedlce. I ja tu postaram się to jakoś to ogarnąć, delikatnie mówiąc. Nie wiem, czy to mi się tak uda. Zaraz zobaczymy, czy tak mi się to uda zrobić. Dobrze. O. I jeszcze raz muszę wejść tutaj. Także zapraszam, ja zaraz sobie zerknę jeszcze na ten. Zapraszam do czatu. Przede wszystkim tutaj, jak Państwo widzą, żebyśmy mogli jakby na bieżąco. Ja oczywiście tam Staram się przynajmniej tak w każdym tygodniu jakąś taką zainicjować to wydarzenie i tam na Facebooku informuję, że, że coś takiego jest, ale nie zawsze to mi się udaje, żeby tam przed tym, przed jakimś okresem sensownym to tego dopełnić i prośbę mam do Państwa, po prostu no, w każdy poniedziałek, godzina dwudziesta trzydzieści przynajmniej się będę starał w tych dniach. Jeżeli nie ma, mm, oczywiście tam jakaś informacja powinna być wyświetlona, że, że może nie być, no bo jak Państwu wspomniałem, jest to robione społecznie, także, także nie zawsze jestem w stanie być, można powiedzieć, za każdym razem i dysponować czasem. Także jeżeli ktoś by chciał, miał ochotę jakąś tą, no, poprowadzić również coś w takiej formie. Zwykle oczywiście w tych czasach, tych możliwości technicznych to nie ma problemu, bo teraz można zdalnie prowadzić coś takiego. Jeżeli ktoś nie ma jakichś też wielkich wymagań, wystarczy zwykły smartfon i aplikacja Skype, bo z takiej korzystam i można łączyć się. Oczywiście tutaj jeszcze makament jest taki, nie wiem, testowałem to wewnętrznie oczywiście, takie połączenie, jak to wychodzi, no można powiedzieć jakieś tam w miarę znośnie. Nie było jeszcze testów takich odnośnie, odnośnie połączenia, połączenia z, z jakimś rozmówcą, także <laughs> to, to kto pierwszy by chciał, miał ochotę się połączyć, to bardzo proszę. Może nam by się udało tutaj jakieś zasięgnąć opinii też testu takiego, można powiedzieć, jak to działa Skype przy połączeniu właśnie i, i emisji. Bym był sam ciekawy, jak to by wyszło, ale na razie widzę, że nikt nie jest zainteresowany czy odważny na tyle, żeby w takiej lokalnej, regionalnej telewizji wystąpić czy, czy za, zabrać udział. Oczywiście, co wspomniałem wcześniej, drodzy Państwo, żebyśmy mogli nawiązać jakiś taką kontakt. Jeszcze raz przypominam, że, że kanał jest prowadzony tylko i wyłącznie społecznie, także tu uczulam od razu, że ktoś by miał jakąś tam opcję taką, że może coś prowadzić, ale musi za to ktoś mu zapłacić. Czy prowadzić, to ja nie mówię w takim sensie, że prowadzić w sensie, no, jak to się mówi, No tutaj ze studia czy coś, nie? Wystarczy, wystarczy po prostu tak jak aplikacja na smartfonie czy na komputerze i może to zdalnie prowadzić z, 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 w kontakcie oczywiście ze mną, z jakimś, yy, można powiedzieć, współrozmówcą, czy, czy jakieś nawiązania, nawiązania jakiegoś yy, korespondencji na zasadzie właśnie takiej ze swojego tam miejsca zamieszkania i tak dalej, nie? Także to tak przypominam, że taka możliwość istnieje i nie trzeba żadnych tutaj wielkich, wielkich wysiłków, żeby taką, taki efekt uzyskać. Wystarczy, tak jak wspomniałem, zwykły smartfon lub komputer, laptop czy komputer stacjonarny, kamera internetowa i to wszystko, nie? Także, także no oczywiście internet, nie? No jakieś łącze sensowne, bo ja tutaj <laughs> przyznam się Państwu, że, że dysponuję, ale to takie łącze jest w tej chwili, no to cały czas dlatego nic w tym momencie nie dobierałem. Była taka opcja, ale wstrzymałem się ze względu na to, że była, no jest nadal, myślę, że taka możliwość łącza internetowego, symetrycznego w miarę dobrej cenie i, i czekam po prostu, no to tak nie chcę się tutaj tłumaczyć, usprawiedliwiać od tych kwestii zewnętrznych, ale dobrze. To może, to może, to może teraz przejdziemy do kolejnej gminy. O. Mhm. Zobaczymy. Ja tak korzystam ze strony oficjalnej powiatu siedleckiego i następną gminą jest gmina Siedlce. Zapraszam wszystkich widzów i słuchaczy z gminy Siedlce. Także dobrze, wchodzę na oficjalną stronę gminy Siedlce, przynajmniej tak tu jest, zaraz się okaże. Może ja trochę tu jeszcze sobie zrobię tak. Aha, aha, ciekawa sprawa. No dobra. Dobrze. Dobrze, to tak jednak tutaj technicznie się tak nie udaje opanować, żeby to tak łatwo zrobić. No cóż, przechodzimy.
Przechodzimy do gminy Siedlce. Jak Państwo widzą, jest to gmina oczywiście w powiecie siedleckim. No i tak, tu jakaś informacja, uwaga, ogłoszenia, wnioski trafi, pa, trafi Państwo na archiwalną wersję serwisu, nowa wersja dostępna jest pod adresem. O właśnie. No to przechodzimy na nową gminę Siedlce. Jesteśmy, a, no to bardzo dobrze, że jest taka e, przekierowanie. Szczerze mówiąc, jest strona, w której pisałem pierwszej przeglądarce po prostu tak to dobrze. Jest gmina Siedlce, wszystko widzimy. I co to mamy w gminie Siedlce? Aktualności, dobrze. Statystyka, statystyka dzieci urodzin w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Mhm. O, to ciekawe. Dobrze. Zapraszam Państwa, nie będę tutaj rozszerzał tematów, tak czytam oczywiście ogólnie, jak Państwo widzą, statystyka, statystyka dzieci urodzonych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No zapraszam na stronę, tutaj widzę, że w gminie Siedlce w roku dwa tysiące urodziło się sto siedemdziesiąt jeden dzieci. Jest podane ile chłopców, ile dziewczynek, nie będę tutaj szczegółów podawał, każdy może sobie wejść na stronę gminy i nie jestem tutaj sprawozdawcą takich i takich, no można powiedzieć, portalu, nie? Także, także zapraszam na stronę oficjalną gminy Siedlce, także można sobie to wszystko, szczegóły, szczegóły szczególnie po, po, poznać. Dobrze, następna sprawa to jest stawką w tej grze jest życie. Tak brzmi motto siódmej edycji ogólnopolskiej akcji honorowego oddawania krwi z okazji Dnia Tradycji Służby Więziennej. Służymy pomocą, mamy to we krwi. Dobrze, służba więzienna służy pomocą. Budżet na dwa tysiące dwudziesty czwarty podjęty. Rozstrzygnięcie konkursu Pomoc Społeczna. Uwaga, ptasia grypa. Rozporządzenie wojewody. Informacja o braku dostępu do RODO. No nie rozumiem. Informacja o braku dostępu do RODO. No dobrze, spotkanie opłatkowe to już, a to już z poprzedniego nie będę tutaj, już z dwudziestego widzę to, e, po prostu ogłoszenia, które są, można powiedzieć, no, ale przeczytam jeszcze ostatnie ogłoszenie w sprawie uznania celowości realizacji zadania publicznego od, pod nazwą Święto Trzech Króli. Aha, w Białkach, dobrze. Konkurs ofert na realizację zadań publicznych z zakresu pomocy społecznej, profilaktyki oraz kultury fizycznej i sportu.
Kampania informacyjna Z U S, ograniczenie składania kort po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dobrze, zapraszam na oficjalną stronę gminy Siedlce. Nie będę tutaj, może jeszcze takie istotniejsze, może, no, to może każdy sobie wejść zobaczyć. Liczba mieszkańców na stan trzydziesty pierwszy, dziewiętnaście tysięcy, tak, gmina. Dobrze. Liczba sołectw wychodzących w skład gminy trzydzieści pięć, liczba zespołów oświatowych na terenie gminy siedem, no i planowane dochody budżetowe no sto dziewiętnaście milionów. Tak, dobrze. Planowane dochody budżetowe, no dobrze, no to jest gmina, gmina Siedlce, dosyć spora gmina. Także, także zapraszam na szczegóły oczywiście na stronę gminy Siedlce. Jeżeli Państwo chcieliby skorzystać, tak, tak troszeczkę. Także o, dobrze. Zapraszamy na stronę. Nie będę tutaj omawiał, jeszcze poszukam w międzyczasie, ale może to mi się uda znaleźć. W międzyczasie zaraz zobaczymy, czy tak to nam się uda. Dobrze. O. No dobrze. Także to tak pokrótce mówiłem. Oczywiście, drodzy Państwo, ja tak tutaj jakby punktuję, może to nikogo nie może nie interesować. Moje tutaj jakby przekaz czy, czy pokazywanie strony, ale to jest takie po prostu no, kontakt z państwem w sensie jakiegoś zaakcentowania, nie? Że, że będę starał się po prostu na każdą gminę, każdą miejscowość zaakcentować. Wcześniej były miasta wszystkie, począwszy od Siedlce, Łusice, Biała Podlaska, Radzyń, Łuków, Parczew, także te wszystkie wyszczególnione miasta powiatowe. Teraz przechodzimy poszczególne gminy. Także zaczęliśmy od, od, od powiatu siedleckiego i wszystkie gminy staram się zaprezentować, zaakcentować przynajmniej, no bo to nie chodzi o jakąś prezentację, nie, nie jestem blokiem reklamowym, żeby my... A jeszcze taka <laughs> spostrzeżenie, bo tam wcześniej założyłem, że będę chciał jakąś zrobić taki, nie wiem, sondaż czy coś takiego na stronę danej gminy, miasta, powiatu, jak Państwo to oceniają, ale chyba wydaje mi się, że to nie ma sensu takiego. Każdy może wejść sobie sam ocenić, jak, jaka jest dostępność. Ja teraz sobie tutaj staram się szukać takiego odnośnika, to tak porównuję, czy jest, czy jest, o, tu jest dobrze, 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 tu gmina Siedlce, transmisja obrazowa, właśnie o to mi chodzi, czy jest po prostu przejście bezpośrednio, dobrze, tu jest na, na portalu Siedlce jest, dobrze, na żywo, mhm. Hmm, tu jest, widzę. Dobrze, to ja może tak pokrótce Państwu zaprezentuję, bo akurat tutaj widzę, jest jakoś to tak zrobione, że, że wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawie. Znaczy nie chodzi o ciekawie, bo, bo to jakby nie ma znaczenia, ale chodzi o to, że ze strony mogłem od razu, jest link, przewinąłem, ja mogłem sobie wejść właśnie na, nie trzeba gdzieś tam wpisywać adresu w przeglądarce, czy, czy wyszukiwać po, po, po stronie jakichś tam zakładek i tak dalej. To jest na, przewijając, na głównej stronie jest odnośnik i można sobie wejść na transmisję. Tak jak Państwo widzą, nie? Także archiwum to pewnie z którego to jest. Yy, ostatnia sesja, o właśnie, no to zaraz tu widzę, mamy ostatnią sesję. Yy, sesję Rady Gminy. Yy, dwudziestego ósmego to jest końcówka roku. Ostatnia, podejrzewam. To jest to sesja. Także, tak jak Państwo widzą, jest to, jest to, no, można wejść sobie, każdy może sobie posłuchać i co tam jest. Zobaczmy, czy nam się tak uda, klikając to nam się otworzy. Nie chce się otwierać. A, widzę. To może zależy od mego programu, że, że mój program na to nie pozwala, żeby nam się to otworzyło. Zaraz, może to jest... Aha, może to. Mhm.
Dzień dobry Państwu. Otwieram sześćdziesiątą trzecią sesję Rady Gminy Siedlce w dniu dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na naszej sesji witam serdecznie wszystkich zgromadzonych Państwa. Witam serdecznie pana wójta Henryka Brodowskiego. Witam serdecznie panią skarbnik Barbarę Rybaczewską, panią sekretarz awansu zawodowego nauczyciela. Zapraszam panią tutaj bliżej do nas, do, do mównicy, do stołu prezydialnego, a pana wójta proszę o przyjęcie ślubowania i wręczenie.
Ślubuję rzetelnie pełnić mą powinność nauczyciela wychowawcy i opiekuna młodzieży, dążyć do pełni rozwoju osobowości ucznia i własnej, kształcić i wychowywać młode pokolenie w duchu umiłowania ojczyzny, tradycji narodowych, poszanowania Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
No, jak Państwo widzą, nie będziemy tu dalej <laughs> oglądać sesji gminy Siedlce, bo to nie jest czas i miejsce i audycja trwa trzydzieści minut. Zaakcentowałem, postaram się zaakcentować, tak jak widzą Państwo. Zapraszam do komentarzy ogólnie, bo jeżeli będziemy mieli jakieś od Państwa, od Państwa przede wszystkim zależy, jakie tematy będą, co, co jest istotne. Oczywiście mogą Państwo mieć własne kryteria, że ja nie poruszam jakichś istotnych spraw, no ale wyobraźcie sobie Państwo, jeżeli jako prowadzący ten kanał nie jestem w stanie, załóżmy, jest sześć miast, znaczy sześć powiatów, w tym jest sześć czy siedem miast, nie, czy nawet więcej, czy osiem miast, gdzie coś tam się wydarza, gdzie jest jeszcze gmin razy X, nie? Także to nie jest w stanie żaden, <laughs> żaden, żaden po prostu jednoosobowo, podkreślam, bo jak wspomniałem na początku, kanał jest prowadzony jednoosobowo i nie jestem w stanie po prostu tego wszystkiego jakby mieć przynajmniej minimum nawet wiedzy, nie mówię, że jakąś dużą wiedzę, minimum wiedzy, żebym, żebym był na tyle kompetentny, żebym mógł się, ja mogę o swojej własnej miejscowości jakieś parę słów powiedzieć, tu gdzie zamieszkuję ogólnie. To tak zawsze jest przecież, drodzy Państwo, nie, że, że we własnym środowisku, tam gdzie mieszkamy, tam gdzie, gdzie się poruszamy, to mamy jakąś tam minimalną wiedzę. I tyle, nie? Trudno mi tutaj, załóżmy, mieć jakieś zdanie o jakichś konkretach. Może ogólnie mógłbym coś tam nadmienić, ale o konkretach nie mogę nic wiedzieć i szczegółów znać. No załóżmy, że ktoś mieszka, nie wiem, w gminie Siedlce czy mieście Siedlce, nie? I co mógłby powiedzieć na temat, nie wiem, miasta, czy powiatu, czy, czy jakiejś gminy Parczew na przykład, nie? No właśnie, no to jest, oczywiście ktoś może powiedzieć, no pan jesteś tutaj prowadzącym, czy, czy redaktorem i tak dalej, nie czuję się redaktorem oczywiście, to od razu <laughs> chcę nadmienić. No i niestety, nawet jeśli, ale jednoosobowo nie jest człowiek w stanie jakby ogarnąć tych wszystkich, a nie będę tu komentował, czy, czy jakichś wydarzeń takich bieżących typu, nie wiem, pożar jakiś, czy wypadek i tak dalej. Jest tyle portali, które się tym zajmują na bieżąco i, i nie chcę powielać po prostu tych schematów, nie. Raczej bym chciał po prostu ten kanał poświęcić bardziej konkretom na żywo, nie? W dobie takiej jego niszy, takiej szczególnie regionalnie. Już także, także tutaj chciałbym Państwu przypomnieć, że kanał jest niezależny. Wszelkie opinie Państwa będą wyemitowane oczywiście bez wulgaryzmów, bez epitetów, bez słów niecenzuralnych. Jeżeli ktoś chce zabrać głos, czy, czy nawet na czacie, na YouTube swój komentarz, bardzo proszę, tylko przypominam, żeby to było w miarę jakąś tam minimum kultury zachowane, nie żeby, żeby po prostu no, YouTube na mnie kanał nie wyłączył, nie? Także, także to tak o to proszę. A poza tym można swoje komentarze także, także w wszelakich tematach pisać. Nie ma tutaj jakiejś cenzury, nie będziemy cenzurować, jeżeli to jest wypowiedź merytoryczna i, i jakaś o jakichś konkretach, także proszę, proszę ogólnie. Oczywiście też można różne tematy poruszać, różne sport, kultura, historia, et cetera, et cetera, co to dotyczy naszego życia społecznego, także to wszystko, to wszystko jest do poruszenia, także tu nie ma żadnych takich ograniczeń. Oprócz, oprócz no, jakichś cenzu- niecenzuralnych słów, także, także to tylko bym prośbę miał o to. Dobrze, drodzy Państwo, już zbliżamy się do zakończenia dzisiejszej audycji półgodzinnej. Zapraszam w kolejny poniedziałek. Przypominam, że nie zależy to ode mnie, ale serwer może w każdym momencie nas wyłączyć, bo to działa automatycznie, nie mam na to wpływu. Jest ustawione trzydzieści minut i automat po prostu to przełącza. Jeszcze raz będę się z panem, z Państwem powoli żegnał, żeby <laughs> tak się nie stało, że cyk, w połowie zdania oczywiście to się może nastąpić, ale wcześniej chciałbym się z Państwem pożegnać, żeby to miało jakieś tam odniesienie się, żeby ktoś nie pomyślał, że, że wyłączyłem i, i nie, po, nie, nie po prostu nie pożegnałem się z Państwem. Także jeszcze raz życzę dobrej nocy. Pozdrawiam wszystkich, no i do następnego poniedziałku. Także, także oczywiście proszę ewentualnie przy powtórce obejrzeć jakieś też komentarze. Będzie, będzie.